Witam Was, moi drodzy. Dziś kolejny filmik. Dzisiaj zajmiemy się znowu odrobaczaniem. Tak, moi drodzy, ponieważ to jest teraz taki okres, w którym również powinno się zastosować jakieś odrobaczanie, żeby ono było fajne, skuteczne i żeby przede wszystkim też było i prawidłowo zrobione, a nie tak tylko po łebkach przelecieć, coś tam pobiorę, fajnie, pomoże i tyle. Dlaczego właśnie teraz? Pewnie macie takie właśnie znak zapytania teraz niektórzy z Was, dlaczego właśnie teraz odrobaczanie? Przecież ogólnie mówi się, że powinno się odrobaczać na wiosnę. Ale moi drodzy, również na jesień powinno się przeprowadzić odrobaczanie. Dlaczego? Nasz organizm pokazuje to sam. Jeżeli są wśród Was ludzie, którzy mają jakieś problemy z chorobami autoimmunologicznymi, to dobrze wiecie, że te choroby autoimmunologiczne zawsze się nasilają na wiosnę, tak, kiedy jest to przejście zimy, i nasilają się na jesień. Teraz powiążcie sobie sami fakty, dlaczego one się na wiosnę nasilają i dlaczego na jesień. Otóż to są właśnie punkty, kiedy pasożyty coraz bardziej się robią aktywne, rozmnażają się, jest ich coraz więcej. Ponieważ w zimie bardzo często są te problemy takie do różne dolegliwości słabsze, a kiedy znowu później przychodzi to przejście na tę wiosnę, to się wszystko zaognia. Ja to miałem na przykład przy łuszczycy też coś takiego. Zawsze na wiosnę i na jesień to był wysyp, to było standardowe, to już była norma u mnie, to już wiedziałem, że się zaraz pogorszy. Się to zaogniało wszystko i po prostu no, wyglądało to bardzo, bardzo niefajnie. Tak to kiedyś miałem, także było to dosyć paskudne. I to jest właśnie związane z tymi fazami pasożytów. Jesień, wiosna. Tu jest największy problem z tym wszystkim. Dlatego teraz też i na jesień stosuję sobie kurację przeciwpasożytniczą. Ja zrobiłem ją pierwszy raz na wiosnę, wtedy jeszcze nic nie mówiłem. Zrobiłem wam wtedy taki bardziej ogólny film o zasadach stosowania i tak dalej, jak to się powinno robić z tym, z takim bezpiecznym jak gdyby odrobaczaniem i tak dalej, dlaczego też tam występowały u niektórych ludzi problemy i tak dalej. To robiłem wam wtedy ten film, ale zastosowałem tym razem całkiem inną kurację, którą dzisiaj Wam pokażę. Mianowicie zastosowałem to, zastosowałem to i zastosowałem jeszcze jedno, które tu powinienem położyć, ale do mnie jeszcze dopiero idzie, bo sobie <laughs> dopiero wczoraj zamówiłem, także jeszcze czekam, aż dojdzie to trzecie do mnie. No niestety muszę poczekać, ale będziecie mieli później wstawione, jak zacznę o nim mówić, ale może zacznijmy od samego początku, ponieważ są to trzy preparaty, które no nie tylko mają napisane na opakowaniu, że wspomagają, ale naprawdę działają.
Może zacznijmy sobie od tego. To jest Off Toxic, coś takiego. To się pojawiło już jakiś czas temu na rynku. Jest to bardzo fajna rzecz, moi drodzy, ponieważ może przejdziemy sobie od razu do składu tego, to już będziecie wiedzieć, czemu to tak fajnie działa, ponieważ co mamy tutaj na składzie? Mamy ekstrakt z wrotyczu pospolitego. O tym chyba nie muszę nikomu mówić, ale no jest to z jednych takich najlepszych ziół, które po prostu działa właśnie w tym kierunku usuwania pasożytów. Tylko trzeba je stosować z głową przede wszystkim, a nie na ślepo i brać i tego. O wrotyczu macie bardzo szeroki film, który niedawno w sumie go przypominałem jeszcze raz. On kiedyś nawet i całkowicie był zdjęty, później tam go troszeczkę podopieszczałem i puściłem jeszcze raz, także przeszedł, ale ostatnio puściłem go jeszcze raz dla przypomnienia, ze względu jak ważne jest to zioło. I to jest zioło, które próbuje się też bardzo silnie usunąć po prostu, żeby, wiecie, żeby ono nie istniało. Próbuje się go pozbyć. Następnie mamy ekstrakt z goździków. Moi drodzy, goździki. Również polecane i też przez Hulder Clark. Właśnie typowe zioło na pasożyty. Następnie co mamy? Następnie mamy bardzo fajną rzecz, ponieważ tu jest ekstrakt z owoców trifala. Trifala pochodzi z medycyny ajurwedyjskiej. Tam to było już od tysięcy lat stosowane, znane też z innych medycyn również jest tam znane, są to głównie owoce trifala. Jednak ekstrakty, które przeważnie możemy kupować, są bardzo słabe z tych owoców. Tutaj wyjątkowe w tym jest, że tu jest ekstrakt aż 40%, także jest tego naprawdę sporo, tego owocu trifala. Jest to naprawdę bardzo, bardzo porządna rzecz, ponieważ trifala ma mega masę zastosowań. Ja kiedyś samemu sobie dawno temu ściągałem właśnie samą trifalę po prostu z zagranicy i też to po prostu stosowałem, ponieważ no, trifala jest też tak zwaną taką troszeczkę miotełką, która też wymiata wszystko po prostu z organizmu, ale to jest naprawdę temat bardzo, bardzo szeroki, jeżeli chodzi o trifalę i no, można by tutaj troszeczkę długo o niej pomówić, jakby się chciało wszystko o tym omówić, ponieważ ona ma bardzo, bardzo szerokie zastosowanie. Ale no, tutaj jest po prostu do tego dodana. Co tutaj jeszcze w tym wszystkim mamy? Tutaj jeszcze mamy lifizowane metabolity właśnie z nariny. To są bardzo fajne rzeczy, które tutaj w środku są, ponieważ zakreślmy to sobie jak gdyby troszeczkę w całość teraz. Ponieważ te metabolity właśnie, które tutaj do tego do środka są dodane, one usuwają bakterie Bakterie, które nie powstają, ale właściwie wychodzą i z którymi żyją pasożyty razem. Ponieważ kiedy teraz taki robak padnie od tego, to oczywiście z niego zaczynają wychodzić przeróżne bakterie głównego rodzaju, jakieś gronkowce, paciorkowce, tego typu rzeczy. To te metabolity, które tutaj są, właśnie z tego nariny, rozprawiają się z tymi bakteriami i ładnie, pięknie je usuwają z całego organizmu. Czyli ten preparat pomaga nam zlikwidować te pasożyty, wszystkie, które mamy tam w tym organizmie, których nie chcemy. Następnie te metabolity jeszcze łapią te wszystkie bakterie, przez które bardzo często źle się czujemy. Ponieważ kiedy robimy właśnie takie zwykłe odrobaczanie, te robaki padają, to wychodzą z nich tam różne toksyny, metale ciężkie na przykład, o którym wam też wspominałem, dlatego też się wtedy źle czujecie, nagle wyskakują wam metale ciężkie do góry. To wszystko się wydziela i wychodzą właśnie też te bakterie takie typowe, które to są te gronkowce, paciorkowce i tak dalej, i tak dalej. To się wszystko ładnie, pięknie wypuszcza z tego pasożyta i zatruwa po prostu nasz organizm wtedy. I dlatego się czujemy źle. Dlatego tutaj kwestia tych bakterii jest właśnie rozwiązywana przez ten preparat. Ja go stosuję. Ja go stosuję zawsze. Pierwsze 7 dni biorę 2 razy jedna kapsułka, a następnie po tych 7 dniach 2 razy po 2 kapsułki, aż do końca, aż to się po prostu zużyje. Ważny jest też moment zaczęcia tego, ponieważ powinno się to zacząć w pełni księżyca. Dosłownie kiedy jest pełnia księżyca. Może być takie lekkie wahanie 2-3 dni przed lub 2-3 dni po pełni księżyca, ale idealnie jest to sobie kupić i poczekać do pełni księżyca i od wtedy zacząć, ponieważ przy pełni księżyca pasożyty zawsze są najbardziej aktywne. Kolejna ważna rzecz, podczas stosowania jakichkolwiek kuracji pasożytniczych nie mamy żadnych słodyczy, żadnych ciasteczek, żadnych bułeczek, żadnych pierożków, żadnych makaronów, żadnych pizzów, tego typu rzeczy. Wszystkie wyłączamy po prostu na ten czas, kiedy zajmujemy się tym po prostu odrobaczaniem. Dlaczego? Ponieważ pasożyty bardzo lubią, kiedy ty im dasz tam ciasteczko. Był nawet kiedyś taki żart, że ktoś tam zapił tego gorącego mleka sobie wieczorem i tam gdzieś wychodzi pasożyt i się go pyta, a ciacho gdzie? <laughs> Bo nie dał tego ciastka. Także no, to nawet z tego żartu już wiadomo, to nie jest akurat żart. Tutaj naprawdę nie powinniśmy stosować żadnych słodkich rzeczy w tym czasie, kiedy robimy odrobaczanie, ponieważ no sami to prowokujemy. Te pasożyty mają być wygłodzone i one mają być tym preparatem po prostu dociśnięte i później mają zostać usunięte na zewnątrz. Dlatego to jest bardzo, bardzo ważne i weźcie to sobie do serca.
A że jak już odstawicie te wszystkie rzeczy, te chlebki, bułeczki i tak dalej i zobaczycie pozytywne efekty jeszcze tego, że je odstawiliście, to to już potraktujcie jako efekt uboczny po prostu, że nagle znikną wam jakieś różne dziwne dolegliwości, które żeście tam mieli. Właśnie przez odstawienie tego, bo to tak działa, po prostu to tak działa. Kto już to zrobił, ten się przekonał, że po prostu nie leje tutaj wody, tylko po prostu jest jak jest, bo taka jest prawda. Sami sobie niestety, ale prosimy o te różne dolegliwości jedząc to i nie ma tutaj wymówki, ale co ja mam jeść? Bo naprawdę jest tyle rzeczy do zjedzenia, że głowa mała. Ale nie o tym. Dobrze, to był Off Toxic, a tutaj tego nie wolno poniżej 12 roku życia, to jest dopiero od 12 roku życia, ze względu właśnie na te takie mocne zioła, które tutaj są, także tutaj nie wolno niżej. Tu jest drugi preparat, który mamy, to się nazywa Detox. I on razem z tym i ten trzeci, który jeszcze do mnie idzie, <laughs> wszystkie ładnie, pięknie sobie współgrają razem. Dlaczego? Ponieważ ten preparat znowu jest odpowiedzialny za to, żeby te wszystkie toksyny, te wszystkie metale ciężkie, nie wiadomo co jeszcze, te różne popadane bakterie, ten cały po prostu syf, tą całą śmieciarkę, która z tymi pasożytami była i kiedy te pasożyty padły i teraz to wszystko tam jest, te pozdychane bakterie i tak dalej, to to ma ładnie, pięknie wydmuchać to wszystko z organizmu, wyczyścić to, czyli po prostu wspomaga nam tutaj oczyszczanie całego organizmu. Teraz razem z tym. Tutaj mamy 21 ziół, które tutaj są w środku w tym zawarte, które właśnie wspomagają oczyszczanie organizmu z toksyn. I to jest główna funkcja tego preparatu, dlatego razem z tym się to powinno łączyć, że on pomaga właśnie usuwać te wszystkie niefajne rzeczy, które powstają, kiedy te pasożyty odchodzą na drugi świat. Może po prostu Wam troszeczkę powiem, co tutaj jest. Mamy tutaj lifizowane brokuły. Tutaj wiadomo, związki siarkowe i tak dalej wspomagają cały organizm, to bardzo fajnie. Co dalej mamy? Mamy jeszcze lifizowaną kolendrę. Kolendra, moi drodzy. Kolendrze kiedyś Wam mówiłem. Właśnie na metale ciężkie, bardzo dobra jest też kolendra. I po prostu usuwa to głównie wszystko, także tutaj jest, dlatego jest też i kolendra. Mamy tutaj jeszcze liście szpinaku. Liście szpinaku, no wiadomo, że też dodają nam więcej żelaza do organizmu, takiego naturalnego, nie z kapsułki, która po prostu nie chce się za bardzo to żelazo wchłonąć, tylko tutaj jest takie naturalne żelazo w szpinaku, które bardzo fajnie też wspomaga cały organizm. Co tutaj dalej mamy? Mamy jeszcze liść pora.
I ten usuwa nam również negatywne bakterie, które mamy w przewodzie pokarmowym i tak dalej. Pozbywa się ich, zawiera też przeciwutleniacze, które dla naszego organizmu są potrzebne. Następnie mamy lifizowana cebula szarlotka. Cebula, moi drodzy, bardzo często przecież nawet jak się jadło jakieś tatary, nie tatary, tego typu rzeczy, zawsze mówiono wkroić cebulę do środka. Dlaczego? Ponieważ no, cebula działa przeciwpasożytniczo. Dokładnie. Następnie mamy lifizowana śliwka. Śliwka. Również śliwka jest bardzo fajną takim owocem, ponieważ no, śliwka, jak wiecie, bardzo często u wielu ludzi wywołuje to takie sprzątnięcie tego organizmu. I ona też w niektórych właśnie kuracjach przeciwpasożytniczych była podawana też śliwka po prostu, czy sok ze śliwki, czy same śliwki się jadło, ponieważ no, one mają ten efekt taki przeczyszczający i pomagający właśnie szybciej usunąć te toksyny z organizmu. Co tutaj mamy jeszcze? Mamy tutaj jeszcze lifizowana zielona herbata. No, zielona herbata to akurat dużo nie trzeba tutaj o niej mówić, bo jej zastosowanie jest ogromne. Przede wszystkim wspiera cały metabolizm organizmu, czyli też usuwanie toksyn z tego wszystkiego. Dodatkowo ma jeszcze wiele przeciwutleniaczy i tak dalej w sobie, ale też wspiera krążenie, serce. I jedna taka rzecz, poprawiając krążenie w całym organizmie, poprawia również krążenie na tak zwanej żyle zwrotnej, która znajduje się w wątrobie i która bardzo często łapie z powrotem toksyny. I tutaj poprawia się ten cały proces, dzięki temu oczyszczanie z toksyn przebiega dużo, dużo, dużo sprawniej. Co tutaj jeszcze mamy? Niełuskany ryż, też lifizowany, bo to wszystko jest lifizowane, tak już nie będę tego czytać, tylko po prostu co tutaj mamy? Niełuskany ryż. I on również przyspiesza przemianę materii oraz pomaga oczyszczać organizm z toksyn. Tutaj dalej mamy jeszcze białka mleczne, to są znowu takie też pożyteczne białka mleczne, które wspierają też cały organizm, a wiadomo, nasz organizm głównie jest zbudowany z białka, więc potrzeba mu tego wszystkiego. Następnie mamy czosnek. No, czosnek to chyba wszyscy wiemy, że czosnek bardzo mocno działa przeciwpasożytniczo i od wieków już był właśnie w tym celu też stosowany, choć on jest też i bardziej uniwersalny. Następnie mamy oregano. Oregano to samo, moi drodzy, również przeciwpasożytnicze i tak dalej, bakteriobójcze i też no, mega, mega sprawa oregano. Następnie mamy kapusta. Kapusta również posiada swoje właściwości przeciwpasożytnicze, ale też właśnie zawiera związki siarki w sobie, które również pomagają oczyszczać ten cały organizm z toksyn, bo są to takie specjalne związki siarki w tym wszystkim, więc również wspomaga nam tutaj to oczyszczanie organizmu. Ogórki kiszone.
No to również też wiemy, ogórki kiszone przecież nieraz wszyscy już jedliśmy, czy woda z ogórków kiszonych, samo dobro. Szczególnie też i właśnie probiotyki tam w środku znajdziemy w tym wszystkim, dlatego no to jest to też mega. Następnie mamy brukselka. Wymiata właśnie wolne szkodniki z organizmu. Truskawka, porzeczka, tutaj mamy dwa pod rząd, no tutaj również są właściwości usuwające toksyny z organizmu. Jakie? Ponieważ zawierają bardzo dużo pektyn w sobie, akurat te dwa owoce, i pektyny również posiadają właściwości, które zbierają toksyny do kupy i usuwają je z organizmu. Następnie mamy kalafior, który zawiera w sobie glukolozany. Ciężkie do wymówienia, ale działają one właśnie oczyszczająco na organizm. Stąd właśnie też i kalafior jest tutaj w środku. Następnie mamy gorzką czekoladę. Gorzka czekolada również bardzo fajna, ponieważ redukuje już bardzo dużo stres, dostarcza magnezu, poprawia przemianę materii, ogólnie cały organizm lepiej się czuje po gorzkiej czekoladzie, metabolizm się przyspiesza. Także no, gorzka czekolada ma bardzo, bardzo dużo pozytywów, ale trzeba uważać też jaka gorzka czekolada, bo niektóre nadal potrafią zawierać bardzo, bardzo dużo cukru, ale są na rynku takie dostępne, gdzie je znajdziecie, także ona tutaj też w środku na składzie jest. Następnie mamy liść mięty. Również wiele pasożytów nienawidzi mięty i po prostu no, też ludzie, którzy nie lubią mięty na przykład pić, że smak ich odbija od mięty, bo są tacy ludzie, to też bardzo często no, mają dużo pasożytów w sobie i te pasożyty tego nie chcą za bardzo, także uciekają od tego. No i później mamy jeszcze nasiona lnu, które również tutaj mają swoje właściwości w tym wszystkim i działają też jak taka miotła, która też wymiata z organizmu wszystkie niepotrzebne rzeczy w tym wszystkim. No i jeszcze są tutaj też dodane goździki w tym wszystkim. Także jak widzicie, to jest bardzo, bardzo unikatowy preparat, który po prostu wspomaga całość. Jeden wspomaga drugi i jeszcze ten trzeci, zaraz do niego przejdziemy. Także to po prostu jest jedna całość. I wiele takich kuracji przeciwpasożytniczych no źle wychodzi, ponieważ źle wpływają na ludzi, ponieważ biorą sobie na przykład tylko 2-3 zioła, ale nie biorą tych wszystkich oczyszczających ziół do tego wszystkiego, o czym mówiłem. I też ważne jest, żeby pić bardzo, bardzo dużo wody wtedy. Po prostu pijemy nawet i regularnie co godzina szklanka wody, tak równo z zegarkiem mamy pierwsza szklanka wody, druga szklanka wody, trzecia szklanka wody i tak dalej, i tak dalej, żeby to po prostu pilnować, żeby w tym czasie, kiedy stosujemy takie kuracje przeciwpasożytnicze, żeby tej wody pilnować. Bo jeżeli nie będziecie jej pilnować, to będziecie mieli nadmiar toksyn w organizmie i będziecie się czuć do bani. Bo tylko i wyłącznie woda jest w stanie to wszystko wypłukać z nas.
A kiedy tej wody nie ma, no to nie pomoże nam nawet takie różne rzeczy, ponieważ to dalej będzie wszystko się kotłować w naszym organizmie, bo woda musi to usunąć. Tego te rzeczy pomagają zlikwidować te pasożyty i usunąć te wszystkie syfy z tych pasożytów, które puszczają te toksyny, ale woda jest potrzebna, żeby to dalej wypłukać. Także pamiętajcie też po prostu o tej wodzie, bo ona jest bardzo, bardzo ważna. Stosowanie tego, tutaj producent podaje, że już można niby od 3. roku życia, ale stosowanie tego jest takie samo jak tutaj, czyli pierwsze 7 dni 2 razy dziennie jedna kapsułka, jedna rano, jedna wieczór, a po 7 dniach 2 razy po 2 kapsułki tego po prostu stosujemy i to razem zaczynamy po prostu i ten, i ten w tym samym momencie razem, bo one się wspierają nawzajem. To jest ważne. Nie, że najpierw to, a potem to. Nie w tym samym czasie to zaczynamy. Razem. Tak, żeby to było jasne. Teraz trzeci preparat, którego mi tutaj brakuje, który do mnie jedzie, także musimy go sobie teraz na chwilę tutaj zwizualizować, ale tu będziecie mieli jego zdjęcie też u góry wstawione, jak on wygląda, bo ma do mnie być jutro albo pojutrze już tutaj, ale chciałem wam to po prostu już dziś nagrać, żebyście to już mieli, bo ten czas jest taki bardzo fajny teraz, że właśnie teraz trzeba się zacząć po prostu odrobaczać. To jest Matsun. Matsun zawiera 19 szczepów różnych bakterii probiotycznych, takich w sobie, które wytwarzają bardzo, ale to bardzo niekorzystne środowisko dla grzybów, pleśni i pasożytów. Czyli po prostu normalnie oni w naszych jelitach sobie świętują, wiecie, fajnie, pięknie, impreza, cały czas jakieś ciasteczko przylatuje, tu jakiś inny słodycz, tu jakaś czekoladka wpadnie, tu coś jeszcze innego fajnego, słodkiego. No i po prostu to cały czas impreza gra. I kiedy teraz ten Matsun przychodzi, to zmienia im to piękne środowisko, tą piękną plażę, to słoneczko zamienia im w taką maść całą, robi się tak szaro, siwo jak teraz na dworze, że nie ma tego słońca, zaczyna lać deszcz. I to jest właśnie ta zmiana tego środowiska dla nich, że wtedy te wszystkie pleśnie, grzyby, pasożyty czują się bardzo, bardzo źle w tym środowisku i najchętniej po prostu już same by się stamtąd wyniosły. I dlatego te dwa preparaty wtedy im po prostu jeszcze pomagają, żeby tą decyzję podjęły i sobie poszły. <laughs> Tak to można po prostu bardzo szybko zobrazować, ale tak po prostu to działa. Właśnie ten Matsun to jego główne zastosowanie, żeby wyrzuca właśnie grzyby, pleśnie i utrudnia tym pasożytom po prostu funkcjonowanie w tym wszystkim, dlatego on też jest bardzo, bardzo ważny, bo bardzo często pasożyty posiadają w sobie grzyby i pleśnie i kiedy taki już pasożyt gdzieś sobie kipnie, że po prostu wyzionie tam te swoje małe nóżki, to on niestety, ale też zaczyna puszczać grzyby. I bardzo często grzyby nawet zaczynają jego później rozkładać i pleśnie, i to niestety, ale się kotłuje też wszystko w naszym organizmie. I bardzo często po niewłaściwie zrobionych kuracjach pasożytniczych mamy później problemy z pleśniami i grzybami, że nagle jakieś grzybice się pojawiają, jakieś inne pleśniawki, tego typu różnego rzeczy. To jest właśnie przez to, że taka kuracja nie była do końca optymalnie zrobiona i to się później, no niestety, ale jedno poszło, a następne się rozwinęło. I tak samo jest właśnie z bakteryjnymi i tak dalej, dlatego no te trzy rzeczy po prostu muszą razem współgrać. I Matsun również zaczynamy w tym samym czasie co te dwa. I też również pierwsze 7 dni dwa razy po jednej kapsułce sobie biorę, a później już po tych 7 dniach dwa razy po dwa. Dlatego to jest ważne, żeby to wszystko razem stosować. Czyli pierwsze 7 dni po jednej, dwa razy dziennie, czyli raz, dwa i ten Matsun, a po tych 7 dniach po dwa. Dwa razy dziennie dwa, dwa razy dziennie dwa i dwa razy dziennie dwa. <laughs> Tak to mniej więcej, moi drodzy, funkcjonuje. I to jest jedna z takich optymalnych kuracji właśnie na pasożyty. Ja sobie już to właśnie na wiosnę zrobiłem z tym. Powiem Wam, efekty są bardzo, bardzo ciekawe. Bardzo ciekawe efekty, ponieważ no, powiem tak, <clears throat> obserwujcie, co wtedy będziecie z siebie wyrzucać, bo możecie bardzo ciekawe, fajne rzeczy zobaczyć, które po prostu z siebie wtedy wydalicie. Także stąd mogę powiedzieć, że to jest preparat, który naprawdę działa, a nie tylko udaje, że działa. Bo na rynku jest bardzo wiele preparatów, które niestety ale udają, że działają, a nie działają. <laughs> I to jest właśnie ta ilość różnych preparatów, tych ziół, która jest do tego użyta, robi swoją robotę. Bo kiedy ktoś no, poskąpi na tym wszystkim i tego da tam za mało, no to efekt będzie mizerny. A kiedy to jest właśnie w tych optymalnych ilościach w środku, to wtedy dopiero są fajne efekty tego wszystkiego. Teraz jeszcze informacja dla ludzi, którzy po prostu no, bardzo słabo się, czy się nigdy nie odrobaczali. Jeżeli zaczniecie sobie to odrobaczanie i nie będziecie, załóżmy, zapomnicie tej wody czy coś tamtego i będziecie czuli się jakoś tak gorzej, że wiecie, może głowa rozboleć czy coś ten tego, to znaczy, że za dużo po prostu padło tych rzeczy naraz, bo może do takiego czegoś dochodzić. Jeżeli nigdy nie było odrobaczania, a mamy dietę bardzo bogatą w węglowodany, to może do takiego czegoś dojść. Co wtedy robimy? Odstawiamy wszystko na 1, 2, 3, 4 dni, zależy, aż poczujecie się znowu dobrze. I wtedy dopiero wracamy do tego z powrotem, do tego dawkowania od nowa. Zaczynamy.
I w tym czasie pijemy tą wodę, żeby po prostu to usuwać z tego organizmu. To się zdarza bardzo, bardzo rzadko, ale jeżeli no ktoś naprawdę ma ogromne ilości pasożytów w sobie i to wszystko zacznie padać naraz, to może do takiego czegoś dojść, że no będziemy się troszeczkę gorzej czuli, tak mniej energii, tego typu rzeczy. To właśnie jest ten efekt. Wtedy to odstawiamy, nie rusz, pijemy wodę. I kiedy to mija, możemy wrócić z powrotem po prostu do tego. To jest po prostu ważne, żeby to wiedzieć i pamiętać o tym, że tak to działa. Dobrze, moi drodzy, ja za 2 dni gdzieś tak będę sobie zaczynać. Ja jeszcze muszę zerknąć na ten kalendarz teraz z pełnią, bo czekajcie, bo zapomniałem, kiedy będzie pełnia teraz, także no za 2 dni w każdym razie będę mieć Macuna i muszę jeszcze zerknąć na kalendarz z pełnią. Była jakoś niedawno, ale to my jeszcze byliśmy na Węgrzech, jak była pełnia. <laughs> Także no, tam za bardzo nie pasowało mi robić kuracji pasożytniczych, bo ta cała kuracja gdzieś trwa tak około 22 dni, jak dobrze sobie to policzyłem. Tyle to trwa, ponieważ jemy to do końca. Aż po prostu zjemy wszystko z tego i wtedy jest koniec kuracji. Także, moi drodzy, cały zestaw tej kuracji przeciwpasożytniczej zalinkuję Wam. Tutaj będziecie mieli w opisie tego filmu. Prawy dziubek kliknąć, rozwinie Wam się opis. Śmiało możecie też tam dzwonić, jeżeli będziecie mieli jakieś pytania jeszcze do tej pani. Ona Wam chętnie odpowie na to. Pamiętajcie, że dzwoniąc też mówcie, że jesteście od nas, bo dostaniecie rabat. Czy po prostu pisząc to użyjcie sobie kodu rabatowego, żebyście po prostu z tego mieli jakąś zniżkę jeszcze wszystką. Także, moi drodzy, wszystko macie w opisie tego filmu, numer telefonu, linki. Ja Wam życzę wszystkim miłego dnia i zastanówcie się po prostu nad tymi pasożytami, bo to jest temat naprawdę no, ważny, szczególnie jeżeli mamy jeszcze zwierzęta w domu, tego typu rzeczy. Wiecie, a wiele jedzenia, które dzisiaj mamy w sklepach, jak tak obserwuję sobie, ponieważ są takie też kanały, które pokazują pod mikroskopem takim różne jedzenia, czy tam sałatę, czy jakieś warzywa, czy jakieś owoce, czy mąkę, czy nawet i gotowe produkty. No zawsze coś biega w tym, pod mikroskopem to widać. Zawsze są tam jakieś różne dziwne rzeczy, które po prostu chodzą po tym. Pomimo, że to jest obmyte, tam dalej to jest. Tego się nie da nawet do końca wymyć. Czy nawet i na jakichś chipsach tam ostatnio widziałem, gościu też pokazywał. Zawsze coś tam chodzi w środku. Także tego się nie da ominąć. Wszyscy to po prostu jemy, pomimo że myślimy, że tego nie jemy, ale i tak to jemy.
Także, no, moi drodzy, po prostu zrobić porządną kurację na pasożyty, taką, która jest do tego przewidziana, porządnie zaprojektowana i taką kuracją właśnie jest to, którą sam sprawdziłem już na wiosnę i teraz będę już ją drugi raz robić, dlatego dopiero teraz o tym mówię, bo chciałem najpierw to sprawdzić sam na sobie, jak mój organizm na to zareaguje, jak zadziała, a dopiero później więcej coś o tym Wam mówić. Żona też chce sobie to zrobić teraz razem ze mną, także dlatego jeszcze czekam i na tego Matsuna i jeszcze na kolejne dwa do niej. Musiałem domówić, bo na wiosnę nie robiła, ale teraz chcę też sobie to zrobić, bo widziała, że efekty były takie konkretne po tym. <laughs> Także życzę Wam wszystkim miłego dzionka. Tyle na dziś. Trzymajcie się. Hej!